268. Ale sobie go na spokojnie objadę. Tak, widzowie, witajcie w bitewce na żywo. Obiekt 260 według mnie to jest mój ulubiony pojazd, jeżeli chodzi o bitwy losowe z tych pojazdów typu WZ, 113 i 277, tych mobilnych heavyków, które są parametrami bardzo zbliżone do siebie. Jednak Obiekt 260 to ma po prostu z tych wszystkich pojazdów najlepszą celność według statystyk bazowych oraz też najlepszą prędkość z tego, jeżeli dobrze pamiętam, tutaj powinno się gdzieś wyświetlać na środku porównanie tych czterech pojazdów. Ja ogólnie markowałem ten pojazd, mam trzy odznaki na nim i markowało mi się go bardzo przyjemnie, pomimo tego, że wymagania są bardzo wysokie, ponieważ jest to czołg specjalny, czołg za misje osobiste tej pierwszej kampanii i w zasadzie raczej lepsi gracze go posiadają, chociaż te misje są tyle lat w tej grze, że na pewno spora część graczy ten pojazd zdobyła, jednak oczywiście nie wszyscy. I też po prostu z racji tego, że głównie lepsi gracze grają na tym pojeździe, no to te wymagania są takie wysokie. Na samym starcie rzuciło mi tutaj Karelię w trybie atak obrona i jadę bardzo agresywnie, nie mogę się tu zatrzymać, muszę podjechać właśnie dlatego, że tam może ktoś stać. Jest IS-7, który podjeżdża sobie tutaj i ekran to jest... <clears throat> Ja zobaczyłem, że moje 50 Progetto podjechało, dlatego chcę to też wykorzystać i podjechać. Ogólnie to E50 i Progetto nie stoją tak do końca najlepiej. Dobra, ja strzelę sobie w ISA. Ładuję hity od razu, aby przebijać te pojazdy. Spory damage tu zrobiliśmy. Jest w porządku, tylko że nam Progetto padło, które zebrało cały ten damage. Muszę się tutaj jakoś spróbować wymienić. A75, A75 strzeliło. Dobra, udało mi się przebić A75, ważny to był strzał. Cały czas trzymam te moje punkty wytrzymałości, które się bardzo dadzą. Padło E75. Dobra, Kran coś tu kombinuje. Ja nie wiem, czy chyba nie będę mieć na niego opuszczania. Jest 7 teraz popełnił spory błąd i padł za to. Kran jest -1. No dobra. Chciałem teraz zniknąć, poczekać te 10 sekund, ponieważ Kranwagen mnie nie będzie spotować na 50 metrów. Tutaj macie licznik 54, 55 i zaraz sobie znikniemy i wykorzystam ten moment. Niestety, ale on chce mnie spotować. Wydaje mi się, że teraz już nie mam spota, dokładnie tego nie liczyłem. I dlatego decyduję się na taki manewr, aby po prostu objechać. On nie jest w stanie mnie zdjąć na magazynek, najprawdopodobniej ma dwa pociski albo ładuje. Strzelił raz, więc ma jeszcze jeden pocisk. Ja sobie go na spokojnie objadę. Też tutaj akurat mam róg. Kran strzelił.
Zastanawiam się, w co strzelać. Chyba będę strzelać w krana, dlatego że jest większym zagrożeniem. I załaduję sobie pocisk odłamkowo burzący na toru. I muszę skończyć tego krana właśnie teraz. Skończyłem krana, jest Ru. Ru mnie raczej nie przebije. A ja tą flankę mam ogarniętą i teraz sobie muszę zjechać, tutaj mogę zabrać, ale przebiłem Ru za 622, to naprawdę potężny strzał. Arta mnie strakowała, ale tu jestem bezpieczny. Bardzo ważne było to, co zrobiłem, ponieważ wiedziałem, że kran mnie nie skończy i mogę tak jakby go sobie łatwo zniszczyć. I teraz mam otwartą flankę, aby pospotować moim sojusznikom, którzy są tam po prawej stronie, czyli tam, między innymi temu Grillowi i Arcie. Mogę zajmować tą kontrolę nad mapą w tym momencie. Tylko teraz tak, grill był po lewej stronie. Fajnie było Ru skończyć. Muszę uważać, aby tutaj za bardzo się nie zapędzić. Jest Progetto. Progetto raczej za dużych szans, żeby przebić mnie nie miało, bo byłem na wieży ustawiony. I to Progetto po mnie jedzie. Teraz potrzebuję pomocy od moich sojuszników. Wychylam się bardzo agresywnie, ponieważ chcę coś na dojeździe strzelić. Progetto jest minus 2, dwa razy mnie nie przebiło. To za 0 w gąskę. Tutaj strakuję jeszcze Progetto sobie, żeby mi nigdzie nie uciekło. No i znowu Progetto się odbija. Poprawiam gąsienicę, Progetto za 0 w działo. Kończyłem Progetto, jest grill, na którego powinienem załadować pocisk odłamkowo burzący. Ładuję właśnie heka, grill strzelił i jadę sobie po niego. Bitwa jest wygrana. Fajne zagranie chyba z mojej strony po tego krana. Tutaj to na pewno było warte zanotowania. No i też agresja od razu wrzuciło mnie z dziewiątymi tierami, więc zdecydowałem się zagrać agresywnie, bo widziałem, że moje Progetto i A50 podjechało tam również agresywnie, więc z tego, że byliśmy na topce, stwierdziłem, że od razu zagram aż tak ofensywnie. <laughs> Dobra. Jest artyleria i ST2, chyba nie zdążę. Dobra, mamy screeny końcowe, stalowa ściana i duży kaliber. 1100 expa, 5702 fragi. Taka bitewka, lecimy dalej. Jeżeli chodzi o El Haluf, lecę sobie bitewkę. Jest sporo tedeków i z siódmy po drugiej stronie typ. Ja standardowo pojadę sobie na tą pozycję na C2. Według mnie, jeżeli gramy medem czy heavykiem, to raczej tam powinniśmy grać i po prostu obserwować to, co się dzieje. Druga część mapy raczej głównie stworzona jest dla lightów, czy też tedeków, które będą kampić z tyłu.
Jeżeli chodzi o moduły, to pewnie wam się gdzieś już wyświetliły. Gram na tym, na HP, dosyłaczu i stabilizatorze. Według mnie dosyłacz na pewno, stabilizator raczej też się przyda. I kolejny moduł to w moim przypadku było HP. Niestety słaby strzał z mojej strony, a mogłem Progetto skończyć. Aj, aj, aj. Szkoda, szkoda, źle przycelowałem. Odnośnie modułu właśnie to też widzę, że niektórzy grają na turbosprężarce. Jest to dosyć ciekawe, ogólnie turbosprężarka spoko, można też grać z wentylacją oczywiście, zamiast HP, ale ja akurat lubię grać z tym HP ostatnio na czołgach ciężkich 10 tieru, uważam, że to jest naprawdę git. I siódmy przejechał, dałem mu peskę na przejeździe, wykorzystałem tą swoją mobilność. A wracając jeszcze tutaj do modułów i ogólnie to Obiekt 260 to jest trochę taki met w stylu do gry ze względu właśnie na tą swoją mobilność. I ma też bardzo dobry pancerz. Jedyny problem jest taki, że jeżeli się kontuje w taki normalny sposób, jak właśnie tutaj, no to działa to bardzo podobnie do ISA 7, czyli jakby przeciwnik jest w stanie nas przebić ten taki, to takie coś to jakby odkontowujemy. I z racji tego, że typ dostał spota po drugiej stronie, IS-7 tam przejechał, to ja zagram sobie agresywnie. Ta dziesiątka również jest wyspotowana na tamtej stronie, czyli te czołgi ciężkie raczej tutaj nie grają i chyba wyjdę w wymianę z tym obiektem 141 za 1. Po prostu się wychylam na niego. Kolega trochę w szoku, ale oddam jeszcze jeden w niego strzał. Może go podpalę, ponieważ 140 tam chyba ma zbiorniki. Znowu spróbuję się wychylić. Już jest 140 shot. No nie wiem, co ten typ tam robi. Nie wiem, dlaczego ta dziesiątka od nich pojechała na drugą stronę. Mam załadowane hity na typa. Powinienem przebić. To raczej weszło. Poleciało bardzo ładnie. A teraz no mogę teoretycznie pojechać tędy tak lub... Nie wiem, co robi IS-7. Dobra, IS-7 jest tu, IS-7 idzie do mnie. Wyjdę z nim po prostu w wymianę, ale niestety zebrałem od typa i muszę zjechać sobie od razu tędy. Wiedziałem, że ten typ może do mnie strzelić, popełniłem błąd według mnie, bo nie powinienem od niego zebrać. Na pewno teraz nie chcę zebrać od ISA 7, ponieważ wtedy będę na jeden strzał. Trójka strzeliła. Dobra, przebijałem sobie ISA 7 na spokojnie. Trójka padła, T30 również KD. IS-7 KD. No jadę po T30. Oddam tutaj pechę.
Coś powinienem wykończyć. Arta KD. Ok, jedziemy dalej. Zostały te deki. Bitwa bardzo szybka, jednak HP-kowo. Powiem wam, że jest dosyć wyrównana, pomimo tego, że jest 6-3. I również nasza baza, nie wiem, jak to tam wygląda dokładnie. Fajnie by było jeszcze oddać kilka strzałów. Grill ucieka. Tam do grilla. Bardzo właśnie mi się podoba celność w tym czołgu, to od razu jakby czuć taką różnicę w strzelaniu, jeżeli gramy tym 277 na przykład, albo WZ5A, no to tutaj ta celność widać, że jest lepsza. To jest w taki sposób, że właśnie raczej ten grill by mnie przebił. Fajnie mi ta pestka weszła. Może uda mi się to trafić. Niestety jednak nie. Bez przesady z tą celnością. Foch jest po drugiej stronie. Wutek był na górce. No, jeszcze jeden strzał i byłoby spoko. To 5000. Wutek właśnie strzelił. Nie wiem, gdzie on jest dokładnie. No, grill. Nie miałem za bardzo na niego przestrzału. O, jest Wutek. Powinien ładować heki w sumie. Do arty. Kończyłem artę i teraz fajnie było jeszcze WTK i ktoś mi już zabrał ten damage. I 13 też mi zabierze. A mam załadowane heki. O, weszło, ale niestety mało polosowało. Nie wiem, czy przebiłem, czy nie. 5800. Foch został po drugiej stronie. Nie sądzę, abym mógł go trafić. Bitwa 6200 damage'a, czyli tego blinda do typa trafiłem. 961 expa. Tak to wszystko się prezentuje. Lecimy kolejno. Ok, rzuciło Lakeville. Lecimy. Bitwa spotkaniowa, 3 artylerie. Tutaj wybór raczej prosty, czyli miasto. Aczkolwiek powiem wam, że takie zagranie, aby spuszować ten kanion, nie jest złe. Bo zazwyczaj tam w trybie spotkaniowym nikogo nie ma i może to łatwo pojechać i potem sobie pofarmić te deki tutaj i pospuszować drugą stronę. Jednak te trzy artylerie trochę powodują, że nie chcę ryzykować, bo jak dwie arty się ustawią pod kanion, no to wtedy jest totalna lipa. I ktoś jest w kapie, to jest jakiś light, może uda mi się go strzelić, jest EBR, daję pestkę. Jest już pierwszy damage, już również po spocie dostałem trochę. Teraz poczekam sobie trochę, kilka sekund, aby zniknąć. Ogólnie jeżeli on zniknie, to właśnie teraz ja zniknąłem, tak mniej więcej w dużym skrócie mechanika spotowania działa. Oczywiście jeżeli on nie jest w żadnych krzakach czy coś, to tak można często wnioskować. Ja się wceluję po prostu w tą uliczkę. Widzę, że nasi zrobili to, o czym mówiłem, czyli spuszowali sobie ten kanion agresywnie, jest IS 7. Ja akurat zmieniałem amunicję i dałem w niego pestkę. No, ja nie miałem spota, ponieważ przewaliłem sobie to drzewko i tak się ustawiłem właśnie, aby Aby on mnie nie zaświecił i dopiero po strzale on mnie mógł zaświecić, jednak jest spory problem. Otóż my nie mamy za bardzo czołgów w mieście. Tak naprawdę to CS podjeżdża. Oj, ale timing niefajny. Zebrałem od obiekta 705. Ja nie wiem, czy Leopard PTA nie jest tutaj. On chyba stąd mnie strzelił. Obiekt mnie nie przebił. Wiecie co, ja tutaj pasuję, nie będę tu grać. Muszę sobie znaleźć inną miejscówkę. UDES podjechał środkiem. Problem jest taki, że nasz CS nie jest w najlepszej pozycji. Dobra, ja spróbuję w tego UDES-a coś postrzelać. Weszło. Od razu się chowam, jednak to miasto nie jest wygrane, ono raczej jest przegrane. Dlatego chciałbym zagrać tutaj w miarę ostrożnie, w sensie nie tracić dużo HP. I najlepiej to kończyć te lufy tutaj. Obiekt strzelił, ale obiekt już jest na jeden strzał. UDES na środku padł. Dobra. Skończyli 705, T95 tutaj. Ogólnie wszystkie czołgi mają spota, to znaczy, że nikogo nie ma tu po prawej stronie i mogę to wykorzystać i sobie przejechać na przykład tu. Mieć fajny ogień krzyżowy na te czołgi. Zdążę przeładować szybciej niż ten IS-7. Jednak on już jest schowany bezpiecznie. Nasz ABR jest po tej drugiej stronie. Zastanawiam się, czy ten IS-7 się w końcu zmieni tę pozycję, czy nie. Muszę podjeżdżać, bo nie wiem, co te czołgi z tyłu robią. One już mogą mieć na mnie przestrzał zaraz. IS-7 strzelił, więc jadę po prostu dać mu pechę. Dobra, przybiłem. Te artylerie będą problemem. Również muszę pamiętać o tych czołgach z tyłu. Stoję cały czas w taki sposób, żeby IS-7 mnie nie mógł przebić. Staram się właśnie trzymać to moje HP, bo ono się bardzo przyda. Te trzy artylerie są naprawdę sporym zagrożeniem i szczerze, ja po nie bym pojechał w tym momencie. Jeżeli uda mi się jakieś złapać, to byłoby super i o wiele nam ułatwi tutaj wygranie tego randoma. Ale Fok jest na środku i teraz fajnie by było go też zniszczyć.
Te czołgi puszyłem, nie wiem. Powinienem pojechać po arty czy nie, ale chyba pojadę mimo wszystko. Załaduję sobie pocisk H, aby mieć pewność, że skończę na jeden strzał tą artę. A potem od razu muszę się wracać do miasta. Jest M50. Skończyłem. Nie wiem, czy jest jeszcze jakaś tutaj arta. Chyba nie. Dobra, jadę po te kolejne. Te arty nie są aż tak mobilne i nie powinny mi uciec. Użyłem tej apteczki od razu, aby jak najszybciej... O, znalazłem kolejną. Udało się skończyć. Teraz pytanie, czy jechać pod T92, czy nie? Wracać? Chyba pojadę, bo jakiś tam przestrzał będę mieć z tych sektorów. Więc po prostu poszukam tej arty. Gdybym nie pojechał po te arty, to mogłoby być naprawdę spore zagrożenie dla nas. Arty mogłyby sporo nafarmić. Padł nam CS, ogólnie ta bitwa nie powiedziałbym, że jest jeszcze wygrana. Mamy jeden czołg mniej. Trzeba w taki sposób, aby strakować artę, mam pocisk APCR. Przydałby mi się tu haek, więc trochę mój minus, że miałem tylko dwa haeki. Gdybym miał trzy, no to wtedy tej arty już by nie było. Udało mi się skończyć. Jest 12-12 i przeciwnik już nie ma tych art. Nie muszę się obawiać po prostu o nie, że ktoś będzie mnie strzelać z nieba. No i wracam się do miasta. Stąd mogę złapać teoretycznie jakiś przestrzał, wydaje mi się. To muszę podjechać bliżej. T95 ogólnie ma sporo HP. O, tutaj mógłbym strzelić, ale jest budynek. T95 zostanie objechany przez standarda. Jest 268. To będzie sytuacja 1 na 3 najprawdopodobniej. T10 tu. T10 wyjedzie na T95. Za 0. No ja podjeżdżam. Mam nadzieję, że z lewej strony 268 mnie nie strzeli. Jest 268. Ja podjeżdżam sobie pod ten nasyp, aby strzelić to 268. 268 nie trafiło. Ja popełniłem błąd, bo spodziewałem się, że on się na mnie wychyli. On chyba wjechał w ogóle w budynek. Muszę pojechać po standarda, skończyć standarda, to jest mój cel. Raczej zniknąłem teraz ze spota. Standard ogólnie mi nie ucieknie, tak mi się wydaje.
I jeszcze przyjąłem pestkę 0, więc super. Trzymam to swoje HP. Jestem na w sumie salwo od 268 i T10. O, mam pojedynek 110. To jego błąd, że dał się zramować, bo teraz jest na jeden strzał ode mnie. I nie przebił mnie również. Ja go przebiłem, jest 268, które strzeliło. Ja jestem teoretycznie na dwa strzały od 268. Ale sobie go na spokojnie objadę. I skończę. Idealnie wykalkulowane. Super chyba klacz pod odcinek. Trzy bitewki z rzędu zagrałem i naprawdę dobre, więc możecie zostawić łapeczkę w górę. Też trochę zmieniłem jakość, jeżeli chodzi o kanał. W sensie powinno być to w tej jakości 2K. Jeżeli to dobrze zrenderuję i nagrałem, więc dawajcie znać w komentarzach, co sądzicie o bitwach, o tutaj zmianach. I lecimy po prostu dalej. Przedstawiam Wam te screeny pierwszej klasy. Jest również fajny medal, czyli medal Dymitru, specjalista, duży kaliber, 1300 expa, 6306 fragów i też fajny tutaj końcówka, emocjonująca chyba. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Trzymajcie się, to elo.